Było to, które się trzymało, a nie kurde <laughs> S R Pyro.
O lol! Spadają pociski obok mnie.
Obok mnie też.
Ty, taka dla piesków, ale taka do pokazu.
No.
Do pokazu fajna wyrzutnia. Kurde. Ty. Dostępna na Pyrogrzmocie, nie? Jakby ktoś chciał do pokazu, to może sobie kupić. Link w opisie. Z kodem pyrogang piętnaście procent taniej. Co mogę wam więcej powiedzieć, no. Wpadajcie na kanał, żeby zobaczyć inne fajne wyrzutnie. Czy warto je kupić, czy nie. No i to by było na tyle, nie? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się na razie. No i pamiętajcie, łapka w górę, subik, dzwoneczek. Zapraszam, link w opisie. Nara!
Wow.
Spadają pociski obok, takie ciche to było.